Ostatni update. Oczywiście przed nowym sezonem. Okej, a co w nim się zmieniło? Totalnie nie wiem, ale za chwilę się dowiem. <clears throat> W sumie dowiemy. I właśnie z okazji aktualizacji mam dla was prezent. Arctisy 1 Wireless warte jakieś 450 zł. Co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, wpisać kodzik Jacob, a w komentarzu napisać mi, co najbardziej podoba wam się w tej aktualizacji. Lub najmniej. A teraz zapraszam do oglądania. PS. Jutro na streamie turniej 100 tysięcy dolarów. Wbijajcie. Ładnie proszę, żeby cokolwiek się zmieniło. Okej. Całkiem sporo nowych skinków. Darmowych. To najważniejsze, wiadomo. No powiem wam, że ta pani to mi się podoba i to tak całkiem, całkiem. Nie, no to jest jakiś żart. Kolejny update z rzędu, odpalam mapę i nie widzę żadnych zmian. Totalnie żadnych. Czyli lecimy na Starka. Ale że idealny landing zrobiłem? No to mi się podoba. Gdzie są fragi? O, frag ekstra. Coś do mnie strzeliło. WTF, uspokój się tam na dole, byczku. 4 HP by the way. Naprawdę nie wiem, jakim cudem żyję. Mam stóweczkę, więc można lecieć. Ziomek! Jak mnie wystraszył, no porąbany. Halo, czy ktoś tutaj jest? Skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka jest. Poteczkę mi daj, proszę. Fajna poteczka. Ziomek! On ma 0. Iron Man go zabije. Iron Man mnie chyba zaraz zabije. Nie no, gruby jest przepotężny. Przepotężny. Jak zabić grubego? Gruby, gruby. Nie, gruby, zostaw mnie. Gruby. Mam 10 HP. Umrę, umrę, umrę. Znowu przeżyłem. Nie no, ja już trzecią apteczkę biorę. Gruby, nie strzelaj laserem, błagam! Nie może mnie trafić. Jest! Czwarta apteczka. Szybki save, szybki save, szybki save. Szybkie browarki i ziomek jakiś mnie podjeżdża. Leży, let's go. Palimy wrotki. Jakiś ziomek, jakiś bóg aima. To jest jakiś cheater, to jest niemożliwe. Chłop trafił wszystko. Uspokój się, proszę. Ja cię przepraszam, ja będę dobrym człowiekiem, naprawdę, no. On ma mało. On nie wie, co się dzieje. O Jezu, on nie żyje. Co to jest? Dawno mi tak nikt nie zaimponował. Mam wrażenie, że to jest po części odcinek z leczenia się. Po takiej dużej części. I mam wrażenie, że niestety nic się nie zmieniło. A może na Dumie coś się zmieniło? Ludzie się jeszcze tutaj biją, co jest? Co ty robisz? O, zabiłem go! Wytyfy, to był jakiś przypadek. Czekajcie. Impuls. Siema. Jest na mnie. Co ty robisz? Uspokój się. Dobra, nie żyję. Ja nie do końca rozumiem, co ja robię w tej grze, ale jakimś cudem zabijam. To może na słonych coś się zmieniło? A może nie? O Jezu, jaki fajny ptyś bambiczek. Co ty robisz, ptyś bambiczek? Czekaj, już do ciebie lecę, wiesz? Ale nie strzelaj, proszę się nie gorączkować, proszę przyjąć bombeczkę, uspokoić się, dwie pułapeczki. O, co ty zrobiłeś? Ptysie bambiczki nie uciekają, co to ma być? Troszkę mnie zaskoczył, nie powiem. Kolejny koleżka. Dzień dobry. 200 albo 40. On lata, a no tak, bo jetpacki są cały czas. Halo, jesteś pode mną? Pokażę ci trik. O kurde. Szybki trik. Cyk. 200. No znowu jakieś 100 śmieszne daje.
Zginiesz czy nie? Dobra, zginął. No ale co z tego, skoro na władzach też się nic nie zmieniło? O, coś do mnie strzela. Ej, dobra, bo ja zaraz umrę. Co się dzieje? Proszę, nie mówcie, że to były boty. Ziomeczek stoi pode mną. Tak? Tak, o! To było ładne. I jeszcze jakiś kolejny ziomeczek przyleciał. A, i odleciał od razu. No ładnie. Lecę. Już cię podjeżdżam, tylko nie wskakuj do helikopterka, proszę. Zabiję cię. Mówię, że cię zabiję, ale on mnie zbejtował. Naprawdę uciekasz do helki, przecież to jest taki żart. RPG, to mi się podoba. Wow, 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 to mi się bardzo nie podoba, przepraszam. Już nie podniosę nigdy więcej RPGa. Cyk, cyk. I 200 albo 30. Musimy strzelić tutaj i strzelić tak. Let's go, ale dostał bombę. Masz celność strzelać do mnie, typie? Nie. Fraga mi zabrał, wytyfy. Bambiczku, mój kochany, powiedz, czy coś się zmieniło. Masz browarka i nie strzelaj, dobra? Co ci ludzie robią w tej grze? Ja czasami się zastanawiam. Bambiczku, ej, mówię do ciebie, uspokój się. Nie odpowiedział mi na pytanie. Musiałem to zrobić. Tam jest jakiś człowiek, jak fajnie. Ej, Kacperek, mogę cię nie zabijać, jeżeli ładnie poprosisz. Mówię do ciebie. Ziomeczek to mnie puszuje, a nie prosi. Ja stąd schodzę. Co za zwierzak! Byczku, jedna pestka przechodzi i ciebie nie ma. Właśnie o tym mówiłem. Czy on miał jakieś nowe itemy? Nie. Kto by się spodziewał? Ej, ej, ej. Ty na górze, spokój tam. Łap rybkę. I jeszcze jedną rybkę. Ale no nie strzelaj. No co ty robisz? No nienormalny. Ja bym mu nerkę oddała, ziomek do mnie strzela. Wytyfy. Ej. Kacperek. Nie no, Kacperek się zeskoczył. Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje. Naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje z tą grą. I z tymi ludźmi. Na szczęście się pomyliłem i okazuje się, że jest nowy przedmiot. Co prawda tylko jeden, ale jest. Rzekomo łatwo go zdobyć na Quinjecie. Muszę zabić boty. Typek jakiś przyleciał. Co jest? Gdzie on jest? On jest u mnie. Giń. Uleczę się. Zabiję bota. I tam jest typek na moim dronie. Zrzucam go i on umrze. Let's go. Oby był nowy item. Jest! Jakaś super moc Venoma? Bierzemy. Ziomek jakiś. Używam tego na nim. Zobaczymy, co to robi. O kurde, porąbane. Ten item wydaje się być całkiem okej, ale muszę go jeszcze przetestować. Sprawdźmy jeszcze raz, co on dokładnie robi. Niszczy ścianę. Oho, ziomek zginął. Tam jest kolejny typek. Zabili się i teraz mogę go przyciągnąć łapą. Aha, czyli to niszczy ścianę i przyciąga. Okej, czyli jednak jest lepszy niż harpun. Uwaga, sprawdzam, czy ktoś tutaj jest. Nie ma nikogo. Na dachu jest typ. Dzień doberek, koleżko. Koleżka myśli, że się zabuduje, a ja cyk, przyciągam go. I jestem z nim w boksie. Ja chyba lubię ten item. Lecę do tych gości. Czy ja mogę ich skolapsować tym czymś? Ty, chyba tak. Let's go. Ziomek ma kulkę. Ziomek jest na mnie. Ziomek ma 0 ogólnie. I powinienem go zabić na chillku. O nie, ziomka ktoś zabił. A to ten ziomek go zabił, ten ziomek ma 0. Jeszcze 6 sekund i będę miał moc. Uwaga, mam moc, używam. Skolapsowałem go, ale nic poza tym. Ziomek spadł na dół. Ziomka ktoś zabił. Tamten typ go zabił? O, jakiś helikopter leci. Let's go. No w końcu widzę ludzi. Dostał. Chodź do mnie, pysiaczku mój. Masz mało. Okej, co oni robią?
To jest idealny item do kolapsowania, wytyfy. I ci goście chyba nie do końca wiedzą, co się teraz dzieje i mogę ich zabić. O nie, no ktoś mi go zabił. Zawsze ktoś, a nie, to on kogoś zabił. Proszę, muszę go w końcu przyciągnąć. Dobra, mamy to. Co ty robisz? Crash padzik. Ziomek spadł na dół. Naprawdę uciekasz przede mnie jakąś kulką śmieszną? Ej, to akurat bardzo niekulturalne było, byczku. Co jest? Ale tu jest delay. Mam zero maców XD. Dobra, ziomek leży. Kulka Gruta. Jak ja jej dawno nie widziałem. Ona dalej działa tak samo? Chyba tak. I laser biorę. O, dwie osoby zostały. O kurde. Gościu spadł. I przeżył? Mam pomysł. Temu gościowi ładuję laser tak o. Chyba nie wyszło. Tego gościa w takim razie przyciągam. Dobra, wyszło. Jeszcze dostał full damage. Lol, ja nie wiedziałem, że on dostanie full damage. Siema, króliczku. Laserek tak o. Jeden dostał. Przyciągam tego chłopa, który nie wie, co się dzieje. Super. Daję mu pompę, on leży, ekstra. Zabieram spaza. Wow, a ten ostatni jest jakimś bogiem aima. Kulka Gruta w takim razie wchodzi w grę, tak o. Szybkie poteczki i go wyjaśniam. Kolego, chcesz się bić, to chodź tutaj. O kurde, to ładnie go przyciągnąłem. Ten item momentami jest tak beznadziejny. Będziesz spamował? Chodź. Mówię, chodź. Jeszcze jedna kulka Gruta jest używana tak o. On nie wie, gdzie jestem, co jest? Daję mu laser w takim razie. Dostał? I przyciągam go tym czymś. No i mamy wina Venomem. <laughs> Udało się. Dobra, trzymajcie się do następnych miłego dzionka. Siema.